Hej, jestem Natalia i trzymam za ciebie mocno kciuki, żebyś dał radę i po prostu dał radę. Po prostu.
Myślę, że każdy ma jakąś misję w swoim życiu i moją misją w tym życiu jest pomaganie innym. Szukam takiej drogi środka, gdzie zarówno mogę pomóc innym, jak i też pomóc sobie, zrealizować siebie. To po prostu jest moja droga życia. Wiesz, jak mówisz komuś o tym, no to raczej ludzie się pukają w czoło, no nie? A ty robisz po prostu wszystko, żeby to zrobić.